Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem, ponieważ ostatnio czytam trochę więcej, także głupio by mi było tego nie nagrać. E, jeszcze z takiego update'u życiowego, no to wróciłam do szkoły. Em, niestety, <laughs> także e, mam trochę mniej czasu, ale ogólnie czytam więcej. Mm, dlatego, że też jak chodzę do szkoły, to słucham bardzo dużo audiobooków, e, jak jadę, jak wracam. Dlatego e, zawsze te dwie, trzy książki w miesiącu to będą jakieś tam audiobooki, e, a których słucham właśnie tylko wtedy, kiedy jadę do szkoły i kiedy z niej wracam. E, I to jest jedyny plus. Ale czytam e, też tak normalnie papierowo dwie książki i słucham właśnie jednego audiobooka. I zacznę od e, kolejnej książki e, Therese Bowman, czyli Ta druga. Mm, Podoba mi się chyba mniej od tej z poprzedniczki, którą czytałam, czyli Utonęła. Ym, trochę zepchnęłam tą książkę teraz na drugi plan, ponieważ e, nie wiem, jakoś tak, wiecie co, one są strasznie barwne w opisy mm, i w takie przemyślenia wewnętrzne tych głównych bohaterek, które są swoją drogą <laughs> bardzo okropne e, i moralnie wyniszczone, że tak powiem, może mogę chyba tak powiedzieć, bo no, to w jaki sposób e, myśli tutaj ta główna bohaterka mm, i to w jaki sposób myślała ta w Utonęła, no to e, hmm, nie można o nich powiedzieć, że są dobrymi kobietami, po prostu dobrymi ludźmi. E, jednakże trochę tą książkę zepchnęłam na drugi plan. Jestem na osiemdziesiątej stronie, ta książka jest bardzo krótka. Ona nawet nie ma dwustu stron, ale jakoś tak... Um, nie wiem, nie mam chyba teraz weny na nią. Też tamtą przesłuchałam dosłownie w dwa dni, ale ją słuchałam i też mi o, było o wiele lepiej jej słuchać, bo tak jak powiedziałam, jest tutaj dużo opisów mm, i dużo, mm, wiecie, przemyśleń. Nie, tu nie ma jakiejś takiej, wiecie, akcji, nie? Tu bardziej jest, e, te książki stawiają na stronę jakąś tam psychologiczną i trochę tak mm, ciężej mi się to czyta. Na pewno lepiej mi się tego słuchało, e, tej wcześniejszej książki. Mm, ale wydaje mi się że też, że tamta historia z Utonęła mi się bardziej podobała. E, no ale zobaczymy. Jeszcze mam trochę tych jakby stron przed sobą. Nie wiem, czy skończę tą książkę na tym vlogu, ale zobaczymy. <laughs> Zaczęłam też słuchać. W ogóle mam nowy kadr, ponieważ e, długo teraz przesiaduję na dole bardzo, bo, bo już mi się znudziło siedzenie u siebie w pokoju, więc głównie siedzę na dole teraz. E, Dlatego też tutaj postanowiłam, że coś takiego nagram tutaj, zmienię sobie kadr. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy to źle. Trochę, trochę niewymiarowy, ponieważ nie, nie przyniosłam sobie lampy. I no, lampę mam ze statywem połączoną. Um, dlatego też musiałam się dostosować do tego, co tutaj mam. E, ale słucham też e, Pustynnej Włóczni Petera Bretta. No i jak wiecie, bądź nie wiecie, ale ja jestem dużą fanką Malowanego Człowieka. I w ogóle Peter Brett pisze cudowne książki. Jedyne, co mi w niej przeszkadza, to to, że mój feministyczny radar tutaj się kręci non-stop, jak słucham tej książki. Jednakże to nie jest jakiś tam minus, <laughs> powiedzmy. To jest, to jest kontynuacja cyklu demonicznego, tylko że mamy tutaj zupełnie innych bohaterów, tu nie ma wzmianki żadnej na razie, przynajmniej nie wiem, może będzie, w sumie mam nadzieję, że będzie. Nie ma żadnej wzmianki o Arlenie, ani o Liszy, o Royer, Royerze, tak, tak się odmienia. Nie ma o nich nic. Poznajemy tutaj, o Boże, zapomniałam, jak się nazywa ten główny, główny bohater. Nie pamiętam, nie powiem wam. Jakoś tak, nie wiem. Nie, nie zapadło mi to imię w pamięć, niestety. Mm, ale też tu jest taki wątek tego, że mamy dorastanie. Jak jest tak samo, jak było w Malowanym Człowieku. W Malowanym Człowieku i dorastała Lisza i Arlen. A tutaj właśnie dorasta tamten cały główny bohater, którego imienia nie pamiętam. Nie będę jej za bardzo jakoś tam, wiecie, coś tu wam opowiadać o tej historii, ponieważ no, ja przesłuchałam czterdzieści procent, więc już w sumie całkiem sporo. Jednak po prostu no, to jakby to jest kontynuacja po prostu um, serii malu- niemalowanego człowieka, tylko tego cyklu demonicznego. Yy, I wydaje mi się, że tutaj jak podobał Wam się Malowany Człowiek, no to czytajcie dalej, bo Pustynna Włócznia też Wam się spodoba. Mam taki ambitny plan, bo ja nie mam ani, ja nie mam papierowo żadnej z tych książek. Jedyną książką Bretta, którą mam papierowo, to jest Pustynny Książę i Księga Pierwsza, no bo Fabryka Słów pięknie wydaje te książki. I mam tylko Pustynnego Księcia, no ale jego się czyta w ogóle po całym tym cyklu demonicznym. W sensie po tych wcześniejszych jeszcze książkach. Tak więc za prędko go nie przeczytam. Ale gdzieś tam mam taki w głowie ambitny plan, żeby sobie kiedyś uzbierać wszystkie te części z tego cyklu, bo myślę, że Fabryka Słów będzie wydawać wszystkie po kolei, tak przynajmniej mam nadzieję, bo ostatnio widziałam, że właśnie wydali Pustynną Włócznię w takiej ładnej zielonej okładce, co mi się też bardzo, bardzo mi się podoba ta książka. No, ale to już tylko takie moje, moje przemyślenie, że chciałabym mieć te książki, bo one mi się naprawdę bardzo podobają, tak jak ja słuchałam tej drugiej książki Utonęła i ja też ją sobie kupiłam. W sensie mama mi kupiła, już to mówiłam, ale jakby zdecydowałam się, żeby też ją dorzucić, bo mi się bardzo podobała. I przy okazji właśnie jeszcze tą jakby kolejną książkę tej autorki wzięłam. Początek tego vloga trwa o wiele za dużo, więc już przechodzę do ostatniej książki. Czytam This Violet Lights, Gwałtowne Pasje, Chloe Gong.
Jest to coś w stylu, um, chyba to mogę powiedzieć, Romeo i Julii, w sensie to nie jest Romeo i Julia, jednakże mamy tutaj bohaterów o imieniach e, Juliet i e, Ro, Roma, Rom, no wiecie, inspiracja. Tak też słyszałam, że będzie to miało jakieś tam swoje powiązanie, jednakże ta akcja tej książki jest tutaj osadzona w Szanghaju. I tyle, co udało mi się po tych osiemdziesięciu stronach tej książki wywnioskować, to to, że mamy tutaj dwa jakieś tam gangi. Dokładnie nie pamiętam, jak one się nazywały, jakiś tam szkarłatny, coś tam, biały kwiat, czy kwiat jakiś tam, nie pamiętam dokładnie tych nazw tych gangów. Nie pamiętam dokładnie nazw tych gangów, ale to jest chyba najmniej istotne na razie. I jest tutaj coś takiego, że mamy morderstwo pewne, no a że te gangi się ze sobą nie lubią, no to mógłby jeden pomyśleć, że to jak od nich ktoś zginął, no to że ci drudzy zaatakowali, a tu się okazuje, że giną ludzie z jednego i z drugiego gangu i nie wiadomo, co się dzieje. Też ludzie zaczynają, wiecie, wariować, wyrywać sobie jakieś tam z gardła, nie wiem, straszne rzeczy zaczynają robić. Ogólnie ta książka też mi się wydaje ma wysoki próg wejścia, bo początek nie jest zbyt taki, wiecie, wciągający od razu. Teraz też jestem na tych osiemdziesięciu stronach i za wiele nie wiem. E, za bardzo jeszcze się nie zaangażowałam. E, właśnie w, w przeciwieństwie do Bretta, który pisze takie książki, które od razu angażują, no to to niestety właśnie bardzo często jest tak, że pewne książki no, nie od razu nas wciągają i musimy dać im po prostu trochę więcej czasu. No i tak mam nadzieję, że ta książka i tak mnie niedługo mm, zaangażuje i właśnie wkręci mocniej. Na razie to po prostu staram się zapoznać z historią, więcej Wam będę opowiadać później. Także to są wszystkie książki, które czytam teraz. Nie będę zaczynać prawdopodobnie nic nowego na tym vlogu. Jeśli którymś skończę z nich, to dobrze. I to tyle. Ja Was zapraszam do oglądania.
<laughs> Może nie spadnie. Przychodzę do Was z update'em czytelniczym. W końcu wyglądam jak człowiek, także mogę coś nagrać. Nareszcie. I w ogóle tam jest lampa, a ja Wam później pokażę, w jaki sposób ten telefon tu się znalazł, gdzie się aktualnie znajduje, ale przyszłam trochę pogadać o książkach. Zacznę od y, Pustynnej Włóczni, ponieważ już przesłuchałam wow, no z osiemdziesiąt procent i chciałam, to, bardzo mało mi zostało, właśnie chyba z półtorej godziny słuchania jeszcze. I naprawdę, o, nowa ocena, fajnie. I naprawdę um, chciałam jeszcze jakby update'ować, zanim y, przesłucham do końca. <clears throat> I stało się to, czego chciałam. I ogólnie ta seria jest świetna. Nie wiem, co mogę dodać do tego, co mówiłam wcześniej. Naprawdę bardzo mi się podoba. Um, czy ja miałam jakieś większe przemyślenia? No uważam po prostu, że Brett robi świetną robotę. Um, nie chcę Wam tutaj za dużo mówić, bo to też jest, wiecie, kontynuacja i no nie chcę jakby tutaj spoilerów za bardzo dawać, ale uważam, że jeśli polubiliście Malowanego Człowieka, to sięgnijcie naprawdę po Pustynną Włócznię, bo jest to y, świetna książka. Świetnie mi się je słucha. Y, ja ją słucham w ogóle na przyspieszeniu dosyć sporym, jeden sześć albo nawet większym, y, ale naprawdę y, bardzo dobra i po prostu y, nie zawiodłam się na tej części. Mam nadzieję, że y, z cyklem demonicznym nadal będę się y, jednać <laughs> i będę bardzo lubić. E, Także nie mam większych przemyśleń, ale po prostu chciałam Wam powiedzieć, że y, dzieją się rzeczy, które chciałam, żeby się działy po prostu y, i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Y, I jeśli chodzi o This Violet Delights, to przeczytałam y, sto, sto stron, sto trzynaście, myślałam, że więcej. Mhm. W sumie ostatnio update'owałam, jak byłam na osiemdziesiątej, więc w sumie nie mam co za dużo tutaj gadać. Serio, myślałam, że byłam gdzieś na sto siedemdziesiątej stronie, teraz otwieram i patrzę sto trzynaście, no nie za dużo ogólnie. Ym, ale jak widać, skupiłam się głównie na słuchaniu tego audiobooka, później po szkole już nie czytałam nic za bardzo. Ym, I powiem wam szczerze, że na razie nic się tutaj nie dzieje, nic się nie rozkręca, znaczy no teoretycznie mamy już tam jakieś tam te morderstwa, to co wam powiedziałam, ale czy, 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 czy coś się więcej wydarzyło? Chyba nie. Chyba nie. Chyba nic się więcej nie działo. Yy, ogólnie no to, to jest bardzo mało. Yy, na pewno nie przeczytam tej książki na tym vlogu. Yy, myślę, że trochę się jeszcze w niej jakoś tak posunę do przodu. Jednak no yy, chyba, chyba na tym vlogu skończę tylko Pustynnego Księcia, yy, Pustynną Włócznię na pewno. A to może dojdę sobie tak do jednej trzeciej może tej książki i będę Was update'ować. I tą drugą też nie ruszyłam.
Ehm, może, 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 mo-, może doczytam do połowy, nie wiem, szczerze mówiąc nie mam weny na tą książkę. To są ciężkie książki, wbrew pozorom. Są króciutkie, ale są bardzo ciężkie i podejmują się z takich tematów, może nie takich strasznych tematów, ale takich złych moralnie bardzo. I mi się niekoniecznie może super o tym czyta, ale ja też, kurczę, mi się tak podobała ta, ta, ta wcześniejsza książka, to o czym już mówiłam, że aż mi szkoda. No, także to był taki szybki, ekspresowy update, bo zaraz wychodzę. Ale ba-, bardzo chciałam to zrobić, bo w końcu wygląda ładnie. Jestem bardzo skromna. E, I chciałam to nagrać, ale też w ogóle chciałam w ten weekend nagrać jakiś update, bo wiem, że dużo przesłuchałam tego pustynnego księ-, Pustynną włócznię i chciałam Wam o niej trochę poopowiadać. Także ja Was dalej zapraszam do oglądania tego vloga. Hej, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga. Dosyć biedny był ten vlog, bo tylko trzeci update robię. Mm, ale przesłuchałam dosyć sporo, więc Wam teraz poopowiadam e, trochę. Ym, skończyłam słuchać Pustynną Włócznię, księgę pierwszą, i zaczęłam słuchać Pustynną Włócznię, księgę drugą. I w księdze drudze, drugiej już jestem e, w gdzieś czterdziestu procentach, więc całkiem sporo. Ale wracając do księgi pierwszej, którą e, skończyłam, e, ja z nią mam taki jeden zasadniczy problem. To jest takie uprzedmiotawianie, uprzedmiotawianie, miatawianie, w sensie jak to się mówiło? Wiecie, uprzedmiotawianie kobiet, jeśli dobrze wypowiedziałam to słowo. Um, to nie jest tak, że wiecie, że to dopiero teraz w Pustynnej Włóczni mamy coś takiego i to jest, i to bardzo mi przeszkadza i po prostu przez to ja mniej lubię tą książkę. Nie, ja bardzo doceniam tą książkę, w ogóle doceniam cały ten cykl demoniczny i te w sumie trzy, cztery już prawie książki, które zdążyłam przesłuchać właśnie z tego cyklu, bo mi się one niesamowicie podobają. Ale problem jest tutaj taki, że mamy tutaj nowych bohaterów. Głównym bohaterem przez no, pierwszą część książki tak naprawdę jest Jardir. Mm. I to jest jakby zupełnie inna część świata, w ogóle, w ogóle inna część świata, nie? Bo my w Malowanym mieliśmy Arlena, Liszę i Rojera, oni gdzieś tam byli w jednym miejscu, no wiadomo, w innych tych konkretnych miastach, ale jakoś tak, wiecie, Bardziej się to łączyło, a teraz mamy zupełnie jakby odrębną trochę, um, odrębnych ludzi, jakby tak mają inny sposób myślenia, o, że tak powiem, e, i żyją w kompletnie innym miejscu. I jest tutaj właśnie ten Jardir, główny bohater. Też tutaj mamy, tak jak powiedziałam, wątek takiego dorastania, że on, wiecie, z jedenastolatka rośnie sobie tak, wiecie. Tylko że to też jest tak, że on się, my się jakby cofamy do lat wcześniej, bo ten Jardir jest tak naprawdę w wieku, e, wiecie, Arlena czy coś takiego. Po prostu mm, mamy tak jakby przedstawioną historię od początku, w sensie w czasach od początku tam trzysta, któryś tam ten rok tej plagi. Mm, tylko po prostu jakby już z nowymi bohaterami, tak? I to, co powiedziałam na początku, to uprzedmiotawianie kobiet widzę tutaj właśnie najbardziej w tej części z Jardirem, dlatego że tam wszystkie kobiety w tym miejscu, konkretnie w tym jego otoczeniu i w tych, w ich jakby części jakby tego państwa, tego świata, ich części, nie wiem, jedynymi takimi um, cechami, jakimi się opisuje kobiety, no to są oczywiście ich cechy zewnętrzne. Um, I to, to nie jest tak, że jakoś tak, wiecie, bardzo mi to przeszkadzało. To też był element, pewny element świata, który wykreował Peter Brett. Um, tyle, że już w pewnym momencie zaczął mnie tak po prostu uwierać. Tego było troszeczkę za dużo, moim zdaniem. Um, I też te kobiety tam miały tylko y, dwa, dwa cele w życiu. Pierwszy, mieć męża. Drugi, mieć dzieci. Najlepiej syna. Albo najlepiej to trzech synów. Albo jeszcze więcej. I po prostu nie, że to mi w pewien, nie, że to mi przeszkadzało, ale już było tego trochę za dużo, za dużo się tego nagromadziło, za dużo ja o tym słuchałam i już sobie myślałam, nie no Boże, skupmy się na fabule, a nie mówmy o takich, o takich rzeczach i nie wspominajmy ciągle tego. I to, co też mi się nie podobało, to wątki erotyczne w tej książce. One nie są opisowe, e, absolutnie, bo Peter Brett na szczęście nie bawi się w opisywanie jakoś tak, wiecie, bujnie tych em, scen romantycznych, no. Ale <laughs> za to jest ich dosyć sporo. I już w pewnym momencie sobie myślę, tak zastopowałam i myślę sobie, chwila, chwila, czy, czy my jesteśmy tutaj w fabule, czy, czy, my, czy, czy, czy my się skupiamy na wątkach erotyczno-romantycznych, które nie do końca są w ogóle romantyczne, ale raczej, wiecie, erotyczne. I zaczęło mi to już po prostu przeszkadzać w pewnym momencie, no bo jednak za dużo tego było, za dużo się to nagromadziło, non-stop mieliśmy wzmianki o tym, z kim tu zaraz sobie Jardir nie pójdzie do łóżka i tak dalej, co, co, co... Trochę mnie to zaczęło irytować. Ale wróciliśmy do, znowu do Arlena i do Liszy, do Rojera.
To nie jest tak, że namalowanym nam się kończy ich historia, całe szczęście, bo ta po prostu ta część z nimi jest po prostu... Uwielbiam tych bohaterów, oni wszyscy są przegenialni. Może czasami lekko Arlen mnie denerwuje, tym swoim jakimś tam, wiecie... Nie będę tu <laughs> wchodzić w spoilery, ale ogólnie jest on pozytywnym bohaterem w moich odczuciach. Tak samo Lisha, jak i Roier, oni są prze-, prześwietni i po prostu uwielbiam te wątki z nimi, uwielbiam, jak oni są. I zdecydowanie y, stoję za nimi jakby murem. Znowu Jardir, ja go nie za bardzo polubiłam, on taki średni. Też w ich miejscu bardzo była taka duża, wiecie, poligamia. On miał chyba, nie wiem, z dziesięć żon. No, w miejscu, gdzie tam żył sobie Arlen, Lisha i tak dalej, no to raczej takie rzeczy się nie zdarzały. Raczej ja czułam pomiędzy nimi taką więź, więź przyjaźni i też, też, też pomiędzy nawet um, ludźmi e, z ich otoczenia, jak już ktoś ze sobą był, to czuło się to, to, to taką, tą taką nutkę romantyczności, nie? Romantyzmu, czy romantyczności. No w każdym razie czuło się tą jakąś taką chemię pomiędzy nimi. A z kolei u Jardira, w sensie w tej, tym otoczeniu, no to jedyne co to jakieś układy, układziki, albo musisz z tą, albo ona ma szerokie biodra, to wiesz, urodzi ci dzieci i tak dalej. Bo ja wyczytałam z kart, tam z kości, że to, to będzie dla ciebie dobre. Wszędzie są układy, układziki, nie do końca mi to odpowiada. Natomiast właśnie u Liszy, u Arlena to po prostu idealnie. Ja uwielbiam tych bohaterów, naprawdę kocham te wątki i oni są cudowni. Także ja jestem jakby ich zwolenniczką. I oceniłam ogólnie Pustynną Włócznię na cztery gwiazdki. Um, między innymi właśnie przez tą część z Jardirem, która nie za bardzo mi się podobała, to znaczy ona była ciekawa, ale jakoś tak irytowała mnie czasami i też te wątki romantyczne, które były tak, romantyczne, erotyczne bardziej, które były tak po prostu na... Za dużo ich było, no po prostu to nie jest książka, żeby tak często się one pojawiały, a jak wiecie, jak ja tego słuchałam, to ja słuchałam tak za dnia powiedzmy, no średnio dwie i pół godziny powiedzmy w ciągu dnia, e, no to naprawdę tych wątków erotycznych było tutaj sporo. I to niestety już jak ja w pewnym momencie poczułam, że kurde, odchodzimy od fabuły, jakby ja, ja siedzę w tych wątkach tych erotycznych czy jakiś tam, a gdzie, gdzie tu jest fabuła, nie? Tak, to gdzieś tam przez jakiś czas, to już przez jakiś czas nam tak gdzieś osunęło się na drugi plan. No, nie byłam tego fanką, no ale ogólnie książka jest świetna. No i zaczęłam słuchać też drugiego tomu. Na razie się tutaj obracamy w... Hmm.
Mamy pewien wątek nowy. On się nam chyba zaczął w, pod koń, pod sama końcówka. Sama końcówka pierwszej księgi i teraz druga księga. Mamy tutaj jeden jeszcze wątek z Renną. Jest ciekawy. Jest ciekawy i był, mega mnie zainteresował. Także to też na plus. Ale też me- mega mnie momentami irytował przez jej ojca, który był, no, był okropnym człowiekiem. Ale ogólnie wątek bardzo ciekawy. No i oczywiście tutaj Lisza, Arlen też jesteśmy z nimi. Mm. I co? I chyba tyle mam co do powiedzenia na razie na temat Petera Bretta i Pustynnej Włóczni. I raczej już większość moich przemyśleń Wam powiedziała. A nie, jeszcze nie, jeszcze jedna rzecz. W Pustynnej Włóczni Księdze Pierwszej była pewna kobieta, która się nazywa Inevera. I tak jak powiedziałam, że wszystkie marzenia wszystkich kobiet były się z, jakby te, te ich cele życiowe, to było to, co tam Wam wcześniej powiedziałam. To na, natomiast Inevera była taką kobietą, która się nazywa Damating. To były takie kobiety dość um, szanowane, ale nie tyle szanowane, co one miały pewną władzę. Um, I to jest zabawne dosyć, bo mężczyźni właśnie w tej ich świecie um, bardzo często mówili, słuchaj, dobra, to jest Damating, ale ona jest tylko kobietą, nie? To, to jest tylko, to nieważne, że ona tam jest Damating, ona jest tylko kobietą. Wiecie, o co chodzi? Oni tak ukradkiem, po cichu, do siebie tak, tak szeptali, nie? Że, że ona to jest tylko kobieta. Ale jak ona gdzieś tam, wiecie, wydała jakiś tam rozkaz do kogokolwiek, to jest, tak pani, już idę. <laughs> To jest to było dosyć ciekawe. Ona była jedną y, taką mocną kobiec, kobiecą postacią w tej części, części z Jarirem. Y, I była bardzo interesująca i bardzo tajemnicza i ciekawa. I jeszcze w stu procentach jakiś tam jej wątek nie jest nam do końca znany. Jest taka, taka ta nutka niewiedzy, że tak powiem. No. Innych książek nie czytałam, yy, chyba. Nie, zaczęłam, zaczęłam jeszcze słuchać Tristan, Lo, Dzieje Tristana i Izoldy, ale jakby muszę to przeczytać na polski, więc, a mam to w audiobooku, więc stwierdziłam, że posłucham sobie w audio. Fajnie jest tak czasami posłuchać y, cze- czegoś takiego w takim fajnym języku, trochę innym, y, inaczej pisanym. Średniowieczna historia, ja tutaj nie będę przytaczać jej, po prostu informuję, że zaczęłam słuchać, już jestem w połowie, no nie w połowie, ale prawie w połowie, a ta książka jest dosyć krótka, więc no, to chyba tyle. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie tego vloga, mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli również, tak jak ja, lubicie Petera Bretta i jakiekolwiek jego książki, to napiszcie mi o tym w komentarzu. Zostawcie też coś po sobie na dole, a ja się z Wami żegnam i my widzimy się w kolejnym filmie.
Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah. So brand uh, new. Uh, yeah. You, you, check, you. Check, yeah, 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 check, check. Goddamn, why you acting rude, rude, rude?